No jak to się gra?
Nie wiem. O głośny!
Ej.
Ło, language. I z Polski. Ło. Siemaneczko, tutaj Maxfire i jest ze mną Chipsu.
Siema.
Fuck, jaki umieśniony jestem dziś.
Papa, jaką księżniczką jestem. Połamię cię.
Tego...
Dobra, patrz. Pa, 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 jak mi dobrze idzie. Pa, pa, patrz!
Hej!
Pa! Patrz, pa, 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 pa! Jaki zajebisty jestem. Pa, pa, strzałka do góry, strzałka do góry. Patrz! Udało się! Wygrałem to.
Gratulacje, użytkowniku.
Zarąbisty.
Ile tego jest?
O, kolejny! Znowu tą księżniczkę.
Czemu nie?
To brzydko wygląda.
Sam brzydko wyglądasz. Dobra, bohater. Boże, nie, ja sobie zmienię sobie na czarka.
Bohater.
O. A, <laughs> dobra. Ej, ale mi dobrze idzie! 70, 80, 92! <laughs> No i zdechłem. Nie wierzę w to. Ile ty miałeś najwięcej?
169, 170, lecimy dalej, lecimy dur. O, doszedłem! Jesteś bohaterem. Dobra, teraz na normalnym przechodzę. Tyś, tyś. Dobra, lecimy 500. Pobiję ten rekord.
O, 80, pierdolę tą grę.
Nie no, nie denerwuj się. No, kurwa.
No nie, no co jest? To gra jest zbugowana.
Sam jesteś zbugowany.
Palce mnie trolują.
To bardziej chyba mózg się okłamuje. Bo mózg działa ci na to, że która strona, a później on przesyła ci do palców. Palce później mają takie kurwa, <laughs> którą stronę wybrać. Ogarniasz o tym, że w Azji posiadanie brody to i wąsów to jest, świadczy to o człowieku w Azji, że jest niemyty, raczej <laughs> brudny czy jakoś tak.
No. Nie ty. Nieczysty. Patrz no. Miau, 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 miau.
<laughs> Zostaw tego kota.
Miau, kurwa, miau.
Ło! Yeah.
No to dziękujemy za oglądanie. Siema.
Siema.